Siemanko, siemanko, witam Was wszystkich serdecznie w piątek. Kochani, jedziemy z kartą dnia i od razu na samym początku tylko nadmienię, że co? Że będziemy, słuchajcie, dzisiaj oprócz karty dnia robić sobie temat dnia i ja mam taką propozycję, żebyście tylko powiedzieli, czy mam szukać tematu z zakresu miłość, uczucia, <clears throat> czy też z zakresu finanse, <laughs> bo my ciągle ostatnio, nie wiem, czy zauważyliście, jedziemy wszystko, co wiąże się z miłością, związkami, uczuciami, relacjami, krótko mówiąc, a teoretycznie z zakresu, powiedzmy, takich przyziemnych spraw typu finanse, praca, tak? Nie robiliśmy chyba, może tylko raz coś robiliśmy, ale może też, słuchajcie, macie po prostu ochotę na to, żeby z tych klimatów miłosnych się wybić i po prostu zrobić coś właśnie pod kątem finansów, więc dajcie mi tylko znać w komentarzach, czy to ma być coś z zakresu finansów, <clears throat> pracy, czy też tudzież jedziemy dalej z naszymi miłościami i wiecie, takimi fajnymi klimacikami sercowymi. A póki co karta dnia, kochani, dla Was wszystkich. Zaraz zobaczymy, co dzisiejszy dzień chce Wam pokazać, jak Wy dzisiaj go spędzicie. No to baran. Baran będzie dzisiaj od czegoś chciał odejść. Od czegoś, od kogoś oczywiście również, tak? Być może będzie chciał zostawić za sobą jakąś przeszłość emocjonalną, która mu nie służyła, albo taka, która przestała go bawić. Bo to niekoniecznie jest tak, że coś nam nie służyło, tylko po prostu nie było wystarczająco fajne, szczęśliwe dla nas, tak? Być może będziemy próbowali się od kogoś odwrócić plecami, po prostu wręcz. Tak jakbyście gdzieś tam czuli, że gna was coś, <clears throat> jakaś przygoda, tak? Jakby coś tam gdzieś za rogiem było fajniejszego do odkrycia. I być może co niektóre barany właśnie taki dzisiaj klimat po prostu złapią, że będą chciały po te fajniejsze coś pójść, tak? Krótko mówiąc. Więc zostawiamy pewne sprawy, które niby są może do końca fajne, ale niewystarczające. Mamy ochotę pójść po coś więcej. I słuchajcie, to mogą być osoby, mogą być jakieś klimaty, może być po prostu coś, co stwierdzicie, kurde, mam ochotę na przygodę, mam ochotę na coś więcej. Kurczę, by coś trzeba by było coś zrobić. I wy tam to coś zrobić, prawdopodobnie <laughs> możecie dzisiaj nabrać takiej ochoty na to, więc być może będziecie chciały po prostu pójść przed siebie. Byk. A byki dzisiaj w formie obrony, być może własnego zdania, być może jakiejś sytuacji, która wiąże się z opcją jaką? <clears throat> O, ciężko mi powiedzieć, ale jednym słowem może to być taka obrona przed działaniem. Być może jeżeli obrona własnego zdania na przykład przed czymś, tak? Bo może tak się na przykład zdarzyć, że co niektóre z Was dzisiaj będą brały udział w jakichś dyskusjach na przykład rodzinnych i tak dalej, i tak dalej i będą musiały bronić własnego stanowiska, własnego zdania, tak? Nie będą pozwalały na bliższe jakby dotknięcie własnej osoby albo bliższe podejście do własnej osoby, tak? Będą być może chciały pokazać, że to, co mają, posiadają, jest istotne, ważne i nie pozwolą sobie nikomu, załóżmy, tego odebrać. Więc dzień takiego, bym powiedziała, obrony przed działaniem osób trzecich przeciwko wam. Bliźniak.
Decyzje, wybory i dzień pod kątem romansów. <laughs> Nie no, oczywiście romansów. Bliskości oczywiście, namiętności z drugą osobą, tak? Bo karta kochanków pokazuje właśnie taką miłość ponad wszystko. A bardzo często właśnie taką miłość, która jest być może miłością zakazaną wręcz, dlatego tutaj wspomniałam o tych romansach. Ale też jednocześnie jest to również dzień, w którym będziemy musieli coś wybrać, być może zadecydować o czymś, tak? Czyli po prostu dokonać jakiejś opcji pod tytułem albo to, albo to. Więc być może coś będziecie dzisiaj wybierać, decydować, względnie dzień poświęcić osobie, no, z którą się po prostu uwielbiacie, kochacie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, rak. Rak będzie dzisiaj marzył, fantazjował, odpływał myślami gdzieś tam w Kansas City, tak? Jednym słowem, mamy dzisiaj opcję marzyciela, po prostu wręcz. Opcję osoby, która może mieć wielorakość pomysłów, tak? <clears throat> Które będą przychodziły mu do głowy i wszystkie oczywiście będą według naszego raka fantastyczne i w ogóle wow, wow, wow. I całkiem możliwe, że nawet rak pokusi się o to, żeby jedną z tych opcji wybrać, po prostu wręcz, tak? Więc tutaj to też miejmy na uwadze, że coś takiego właśnie u raków może dzisiaj nastąpić. To jest również dzień platonicznych miłości i dzień życia w iluzji, czyli takiego, wiecie, o, już wiem, jak to będzie, to będzie na pewno tak i na pewno będzie tak i siak, a w gruncie rzeczy to wiecie, wszystko może się potoczyć zupełnie inaczej. Ale jednym słowem dzień odpływania w różnego rodzaju marzenia, myśli, wizje, tego typu rzecz. Lew. Nowa droga. Lew będzie dzisiaj zaczynał coś, co jest nowe. Oczywiście to może być nowa droga, nowy związek, nowa miłość, nowa praca, cokolwiek. Nowe obowiązki, słuchajcie, nowe oferty, nowi klienci, nowe coś. I te nowe tutaj sobie możecie dopisać pod koniec dnia, oczywiście, jeżeli się karta Wam sprawdzi, co byście tam nowe nie, co by nowe nie było. Ale również ten dzień spędzony w takiej radosnej, głupkowatej atmosferze, tak? <laughs> Czyli takiej, jaką ja osobiście kocham, czyli w spontanie, w radości, w niezastanawianiu się nad niczym, po prostu pójściu do przodu. Tak jakbyście nie musieli robić planów na tej zasadzie, żeby zastanawiać się, no dobra, ale jak tam pójdę, to co tam będzie? Tutaj nie, nie, nie. Lew dzisiaj po prostu będzie cieszył się życiem, bez planowania, bez niczego, w takim na pełnym spontanie będzie dzisiejszy dzień prawdopodobnie spędzał, tak? Względnie rozpocznie jakieś nowe coś, nowe przedsięwzięcia, czy pracę, czy znajomości, czy cokolwiek, nie wiem, jakieś nowe pomysły załóżmy na siebie, tak? Więc tutaj to też miejmy na uwadze, że to nowe może przed Wami być. Panna. Łut szczęścia. <clears throat> Drogie panny, coś tam dzisiaj szczęśliwego od losu może do Was przyjść. To jest również karta, która może pokazywać, że to, co już niby mamy za sobą, na nowo może się u nas w życiu pojawić, czyli zatoczy swój krąg i na nowo powie hello, <laughs> wróciłem, wróciłam.
Albo na nowo jakiś temat, który odłożyłyście już na półkę i pomyślałyście sobie, a pewnie już tam nie będzie tutaj nic z tym związane, na nowo ten temat się pojawia i co? No i na nowo ten temat wraca i trzeba się nim na nowo zająć, tak? Bo to jest takie, kurczę, wiecie, takie no, toczenie się po prostu z pewnych spraw. To są również karta przeznaczenia, karta losu, więc być może na przykład na waszej drodze stanie dzisiaj ktoś, kto ma stanąć, bo jest wam odgórnie gdzieś tam z góry przeznaczone, że na to życie ma się w waszym życiu pojawić i może macie coś wspólnie razem do zrobienia, to tak też dodam. Więc dzisiaj po prostu zdajemy się na ten los. Ten los może być szczęśliwy oczywiście, bo to jest karta koła fortuny, a więc może warto zagrać w jakiegoś totolotka, w jakąś grę liczbową, to tak tylko, wiecie, na marginesie napomknę, <laughs> tak? Więc te takie szczęśliwe chwile dzisiaj raczej tak, aczkolwiek pamiętajmy, że w zależności od tego, jak coś się potoczy, to też może być i negatywne, tak? Więc zdajemy się dzisiaj po prostu, słuchajcie, na los, a nie na jakąś tam Magdę, która wam tutaj będzie pieprzyć o jakimś kole fortuny. Dobra, waga. <clears throat> Dzień spędzony w fajnej, ciepłej, rodzinnej atmosferze, to tak tylko dodam, bo jest to taka głównie karta ogniska domowego, <clears throat> ale również karta spotkań z ludźmi, tak? Randek również, tak? Czyli tutaj też podpinamy pod to wszelkiego rodzaju takie spotkania miłosne. Oprócz tych miłosnych, tak jak mówię, również spotkania towarzyskie z innymi osobami, tak? Bo to jest właśnie ta karta, że gdzieś na przykład mówimy, dobra, dobra, spoko, przyjedziemy do was na grilla, <clears throat> czy tam tudzież, nie wiem, pojedziemy tutaj czy tutaj, spotykamy się po prostu w większym gronie osób, z kimś, z jedną osobą, powiedzmy z paroma osobami, tak? Gdzieś na jakichś powiedzmy imprezach, czy też tudzież jakichś spotkaniach rodzinnych, jakiekolwiek by one nie były. Więc ta karta dokładnie w to będzie obfitowała. Również fajne, szczęśliwe życie rodzinne, <clears throat> czyli z partnerami, z dziećmi, które posiadacie już, gdzie po prostu ten dzień będzie taki pełen, taki powiedziałabym sielanki, nazwę to w ten sposób. Więc dosyć fajny dzień spędzony na pewno dla wagi. Skorpion. Otwartość serca, <clears throat> kierowanie się przede wszystkim sercem. Wy dzisiaj, kochane skorpiony, emocjonalność razy 5 <laughs> i będziecie po prostu, krótko mówiąc, bardzo mocno kierowały się dzisiaj sferą emocjonalną, sferą serca. Możecie również tęsknić za kimś, ponieważ no, nasza królowa na karcie jest również królową, która tęskni za kimś albo na przykład za uczuciami. Możecie na przykład dzisiaj bardzo mocno, silnie odczuwać, że brakuje wam miłości w życiu. I gdzieś tam po prostu emocjonalnie będziecie to bardzo przeżywały. Nie chcę powiedzieć, że będziecie płakać, <clears throat> bo królowa kielichowa nie zawsze płacze, No chyba że po prostu przejawia się przez nią taka emocjonalność, taka, wiecie, łzy takie, nie takie mocno trwożące ją, tylko takie raczej no po prostu takie wzruszające, nazwę to tak. <clears throat> Więc tutaj dzisiejszy dzień kierujący Was wszystkich emocjonalnością, serduchem, ciepłem, troską, opieką. Może będziecie chcieli kogoś po prostu, o kogoś zadbać, tak? Zatroszczyć się, gdzieś tam po prostu być blisko i po prostu spełniać taką rolę, no kogo, takiej, kurde, no nie wiem, matki Polki, która po prostu każdego do serducha przytuli. Strzelec. <clears throat> Wy, drogie strzelce, całkiem możliwe, że będziecie poczuwały się dzisiaj do tego, żeby się uwolnić od czegoś. To tak tylko na marginesie powiem. Macie być może nawet się uwolnicie, tak gdzieś wewnętrznie bym powiedziała, tak jakby po was spłynęło coś. Ale to jest również karta rady, która mówi o tym, żebyście dzisiaj wsłuchały się w głos własnej intuicji. <clears throat> Więc w tym momencie jakby warto wyciszyć się po prostu samoczynnie dzisiaj, nie wdawać się w jakieś, wiecie, imprezki na przykład, tak, czy też tudzież w jakieś tam, powiedzmy, głupoty jak lew, tylko po prostu wyciszyć się i posłuchać tego, co nam podpowiada nasze własne wnętrze, intuicja. Bo być może potrzebujecie takiego wewnętrznego głosu, może zastanawiacie się nad czymś i <clears throat> ten głos intuicji jest wam naprawdę cholernie potrzebny i tutaj być może właśnie warto to zrobić. Ale to też jest również dzień, w którym możecie poczuć pewnego rodzaju takie uwolnienie się od czegoś, taką lekkość, gdzieś wewnętrzną lekkość, tak jakbyście nie mieli kłopotów, problemów, tak, i tego typu na przykład rzeczy. Więc dzisiejszy dzień, medytacja, wyciszenie, wyzwolenie i skupienie się na tym, co nam chce powiedzieć własny organizm. Koziorożec. <clears throat> Przemieszczanie się. Dzisiaj koziorożec może dużo się przemieszczać, podróżować, wyjeżdżać, spędzić czasu za kółkiem, może gdzieś po prostu pojechać do kogoś gdzieś tam, tak, czy coś. Dzień przyspieszenia pewnych akcji, coś może ruszyć z kopyta, coś może nagle po prostu nabrać tempa, krótko mówiąc, tak, jakieś pewne sprawy. Coś może pognać do przodu i powiecie, wow, ale się dzieje, ale się dzieje. Więc dzień, który będzie dniem w ruchu, <clears throat> w takim po prostu pędzie, takim, że może bardzo wiele się dziać i jednym słowem wy w tym pędzie również się będziecie odnajdywały. Uważajmy tradycyjnie za kierownicą, bo nie po prostu, słuchajcie, jak macie gdzieś jechać, to zdroworozsądkowo, tak? Nie gnajmy na łeb, na szyję, tak? Dojedziecie na pewno, może z 5-minutowym opóźnieniem, ale nie gnajmy, nie gnajmy dzieci, moje kochane. <laughs> Tak powiedziałam, jak matka Polka do was. Wodnik. <clears throat> Wodnik może dzisiaj czymś być bardzo mocno przybity, przytłoczony.
Coś go może gnębić, nazwę to w ten sposób. Może nie mieć na coś po prostu fizycznie siły. Nie wiem na co. To może być również dzień, w którym coś się skończy dla wodnika, albo wodnik skończy z czymś, albo kimś. Tak, bo to jest również karta zakończenia czegoś, co nie będzie dla was proste i łatwe, bo właśnie może was przytłoczyć. Ale jeżeli nawet byście dzisiaj czegokolwiek nie kończyły, chociaż wiecie co, jak coś was męczy i przygniata i przytłacza i po prostu nie daje wam siły, <clears throat> to warto to zakończyć, bo to naprawdę w tym momencie nie ma sensu, żeby się babrać w czymś takim, tak? Życie jest zbyt krótkie na tego typu stany, więc jeżeli coś takiego czujecie, to skończcie to. Definitywnie to zakończcie i powiedzcie, o, zróbcie tak jak baran i powiedzcie, dobra, walić to. Natomiast ci z was, którzy niczego nie zamierzają kończyć, bo nie czują się na siłach, tak jak tutaj nasza postać, no to może to właśnie być taki dzień, jak powiedziałam na samym początku, dzień, w którym może być wam z czymś bardzo ciężko, coś może was przytłaczać i przygniatać, możecie na coś po prostu fizycznie dzisiaj nie mieć siły. No taki trochę dzień, wiecie, taki do dupy. Dobra, no i teraz ryby. Co dla ryby dzisiaj? Energia, energia, moc, zapał do różnych rzeczy, ochota, przyciąganie, seksualność, pożądanie, podniecenie. Słuchajcie, wszystko. Ale przede wszystkim, słuchajcie, jakbyśmy tak się nie mieli skupiać już na każdej sferze życia, to jest po prostu energia. To jest ogromna moc do działania. To jest po prostu zapał, zapał do pewnych rzeczy. Więc wy dzisiaj możecie mieć tak zwany motorek w tyłku i po prostu, nie wiem, robić milion rzeczy naraz i znajdziecie na to siłę. W przeciwieństwie do naszego wodnika, który tej siły nie będzie miał, <clears throat> tak ryba tą siłę znajdzie. To jest oczywiście również chemia, pożądanie, więc ci z Was, którzy bardziej pod kątem miłosnym na to wszystko patrzą, no to tutaj w sobie znajdą te pokłady namiętności i seksualności, tak? Więc to też tutaj podkreślę, bo może taka grupa rybek się znajdzie. Ale przede wszystkim energia. No Was chyba dzisiaj, ryby, nikt nie zatrzyma. No i dobrze. Dobra, kochani, <clears throat> ja kończę karty dnia. Czekam za Waszymi opcjami pod tytułem Finanse czy miłość i wymyślę jakiś temat i w ciągu dnia sobie ten temat dnia po prostu machniemy, zrobimy. Póki co życzę Wam cudownego piątku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Buziak.